Zdjęcia poproszę. Proszę Państwa, odbyło się tutaj już wiele, wiele takich koncertów, ale też jesteśmy duszą, sercem, ciałem, często też z takimi aktorami, z artystami, którzy z racji swojego wieku już mają mniejszy dostęp do estrady, mniej pracują, a ich głowy są ciągle naładowane tym wielkim talentem, tą wielką sztuką, tą magią taką, którą nas zarażają i, i pięknie nam z tą magią jest. Proszę zobaczyć, ilu tutaj już miało swój benefis. To są nazwiska ogólnie znane, ale póki żyjemy, będziemy dalej takie rzeczy robili, bo wiem, że zresztą to jest naszym celem, żeby sprawić przyjemność artyście i oddać mu hołd. Dlatego też chcę tutaj zwrócić uwagę, że benefis to nie jest wywiad z artystą, to nie jest reportaż, ale to jest właśnie ten hołd złożony wielkiemu artyście, wielkiemu talentowi, człowiekowi wybijającemu się mocno nad innych. Ten hołd, miłość całą za to, co nam dali ci wielcy artyści. Także dzisiaj w tym benefisie wskrzesimy kilka filmów, proponując Państwu do obejrzenia krótkie urywki, fragmenty, a często będą to preteksty, żeby zaprosić aktora, jeśli są ci aktorzy na scenie, ale byli zaproszeni. Pierwszy taki odcinek to jest film, który zupełnie odbiega od Henryka Sienkiewicza, ale jakże ważny w karierze naszego twórcy, Do krwi ostatniej. Prosimy.
Nie jesteś zbyt rozmowny, Zygmunt. Jesteś zmęczony.
Nie.
Często się zastanawiam, co myśmy właściwie powinni tutaj robić.
Walczyć.
Tak, walczyć, łatwo powiedzieć. Przecież my jesteśmy na marginesie. Czasami widuję tych z ambasady. Chodzą w polskich mundurach. Mają się bić. Wiesz, był taki dzień, że nawet ja sama chciałam pójść do tej armii.
Ty?
Tak, ja. A co? Ja wcale nie zmieniłam poglądów, tylko... Ale to jest polska armia. I teraz jest wojna.
Panno Aniu, odprowadzę panią.
Zygmunt był ciężko ranny i może przez to, ja nie wiem.
A ja się cieszę. I nie tylko dlatego, że przypominacie mi dom.
Ja też się cieszę. Ale jednak różnimy się.
Czym?
Wszystkim.
Pani żartuje. A czy mogą różnić się Polacy na obczyźnie?
Pan nic z tego nie rozumie. Ja siedzę w środku tego wszystkiego tutaj, w Rosji, a pan patrzy z zewnątrz. A myśli pan przynajmniej czasem, co będzie potem?
Polska. Jestem żołnierzem i to mi wystarcza.
Nie starczy być żołnierzem.
Dzień dobry, towarzyszko.
Dzień dobry.
A jak pani sądzi? Gdzie miejsce Zygmunta? W armii polskiej czy sowieckiej?
Kiedy on bił się z Niemcami, was tu jeszcze nie było.
Bo wielu takich jak ja siedziało na zesłaniach.
I wielu takich jak pan marzy teraz tylko o tym, żebym ja nie mogła wrócić do kraju.
Pani? A dla kogo pani może być groźna?
Właściwie nie wiem, dlaczego tu z panem jestem. Nie powinnam.
Coś ze średniowiecznej tragedii. Wyznawcy obcych religii.
Można zmienić religię.
Proszę Państwa, tymi fragmentami filmów oczywiście nie, nie opowiemy, o czym mówi film, ale może zachęcimy, żeby Państwo wrócili do tego. Te filmy są dostępne na YouTubie, wszystkie. I naprawdę warto, bo ja tak przygotowując się trochę do tego wieczoru, miałem możliwość, znaczy uważałem, że powinienem się przygotować, <laughs> chociaż na pewno nie będę miał okazji, żeby Państwu przekazać te treści, ale są one fantastyczne, są naprawdę fascynujące. Przede wszystkim z uwagi na to, co zrobił mistrz. Co zrobił mistrz Hoffman? Jak wielkie dzieło jest jego, ogromny zakres zainteresowania, a oczywiście ze względu na chociażby swój życiorys, który zaczyna się właściwie takiego młodego chłopaka właśnie w Związku Radzieckim, gdzieś tam na Syberii, i później wychowanie całe w, w okresie P R L u. Ten film musiał powstać. Film, który, który opowiada o tworzeniu się dywizji piechoty imienia Tadeusza Kościuszki pod dowództwem Berlinga. Jest to całe dzieło kilkugodzinne, bo później powstały odcinki, ale też bardzo kontrowersyjne. Panie Jerzy, pan miał dużo kłopotów z tym filmem. Zaraz o nich może pan opowie, ale przede wszystkim ten fragment wybrałem ze względu na to, żeby był pretekst zaproszenia na estradę pani Anny Dymnej.
Ja będę koło ciebie stała. Przyniosłam ci apteczkę, tu masz wszystko napisane. Apteczka dymna pęta. Ja wiem o tym. Ja może nie, bo pan stoi, tak, Jurek tak długo stał, to ja będę koło ciebie stała. Proszę państwa, wiem, że muszę krótko mówić, bo dzisiaj tyle osób chce coś powiedzieć, więc ja chciałam tylko powiedzieć, że brakuje mi słów, żeby powiedzieć, czym dla mnie Jurek jest. Mówiąc prosto, życie to jest taka droga. Ona różna bywa, ale szczęście jest, jak ktoś ci na początku pokaże światełko, idź tam. Ja miałam takie szczęście. Na tej drodze, która moja była różna i kręta, i wyboista, i były tam przepaści różne, spotkałam wielu cudownych ludzi, ale jednym z najważniejszych w ogóle jest Jurek Hoffman, który mi zaufał, który jest dla mnie mistrzem, ponieważ Jurek jest czymś, co ja wiem, że jest najważniejsze w życiu. Jest pełen pasji. Jak coś robi, to robi naprawdę. Szanuje ludzi. Patrzyłam się zawsze, jak traktuje ludzi ze wzruszeniem, podziwem i na planie. Wszystko jedno, czy to był rekwizytor, czy pan od wózka. Jurek szanuje ludzi. Ja się tego od niego uczyłam. Jest po prostu wielki. Dla niego nie było, że był wielki aktor, to się mógł byle jak zachowywać, a tu wspaniały jakiś, pamiętasz, jak, jak, jak on walczył o ludzi zawsze. Ja się na to patrzyłam i wszystkiego się od ciebie uczyłam. Na dodatek Jurek jest człowiekiem niezwykłym, ale takim prawdziwym. Takich ludzi naprawdę nie jest dużo na świecie, że jak coś czuł, to to mówił. Jak się wzruszał, to miał łzy w oczach. Nie wstydził się tego. Ja nazywam to, że Jurek jest dla mnie przepełniony taką prawdziwą miłością. Myślę, że do życia, do kobiet, bo wiem, że kobiety dla ciebie były bardzo ważne. Kiedyś Jurek mnie zaprosił i pamiętasz, rozmawialiśmy parę godzin, nakręcaliśmy to. Ja się tego wszystkiego od Jurka uczyłam i jest strasznie ważny do tej pory, bo nikt mi tak nie pomaga, chociaż Jurek o tym nie wie, jak on, bo mam fundację, a wszyscy mówią, o jak ja się w pani kochałem w tym Znachorze, jak pani grała. Czasem aż mi jest przykro, bo czasem ktoś mówi, taka pani była kiedyś piękna, Boże, taka szczuplutka. Ja sobie myślę, że dziadu stary, no, ale pomoże mi pan tu, no dobrze, no pomogę, też pani miła teraz jest. Tak, ja tak mam. I te role dały mi coś takiego dziwnego, że wiesz, że ja się w ogóle nie zestarzeję nigdy w życiu. Ja wiem, że ciało co innego mówi i w ogóle to wyglądam inaczej. Ja na przykład jestem cały czas młoda, bo znachor idzie co chwilę, szedł przedwczoraj w nocy o pierwszej. Co prawda dosyć dużą odwagę trzeba mieć, żeby wyjść na ulicę. Mówią, Jezus Maria, to pani. Ale potem się cieszą, że to ja. Pani żyje, no to fajnie, to najczęściej. Także Jurek, Ja nie będę więcej tutaj mówić, bo bym mogła o tobie naprawdę mówić godzinami, ale mam to w sercu, ty wszystko wiesz, co w sercu. Poza tym tak się dziwnie składało, ja tego filmu nigdy nie widziałam, tylko wtedy, dawno, dawno temu, Do krwi ostatniej. To był najgorszy okres w moim życiu, umarł mój mąż i ja wtedy właśnie robiłam ten film Do krwi ostatniej. I pamiętam, przyjechałam wtedy na plan, spóźniona po pogrzebie i gdyby nie Jurek i ta ekipa, to bym chyba tego nie przeżyła. Także przez przypadek było tak, że ty się pojawiałeś obok mnie w najgorszych momentach mojego życia. I nie wiem, czy wiesz o tym. Wiesz. I dzięki temu ciągle jestem. Także Jurek, kocham cię i mogę to mówić publicznie, bo to jest prawda. Dziękuję bardzo za wszystko, że jesteś. Poza tym ty, ty mnie uczysz takiej największej radości. Ja to się niczym nie przejmuję. Czy mnie coś boli, czy mi coś wisi, czy coś mi się złamało. Jurek mnie tego nauczył. Jest potwornie odważny, silny. A w tym zawodzie naszym, który jest taki strasznie trudny, to jak się ma takiego mistrza, to sobie człowiek poradzi. Także dziękuję ci bardzo. Kocham cię. Naprawdę go kocham.
A teraz tak między nami, panie Jerzy, dobrze się pracowało z panią Anną, czy to tak tylko, tylko tak na pokaz?
No zadajesz pytania jakieś takie, wiesz, dziwne co najmniej.
Nie.
Jak mi się mogło z nią źle pracować, no?
No nie wiem, nie wiem, no tak sobie.
No nie wiesz, nie wiesz. No popatrz na nią, jak można było z nią...
No jak patrzę, jak patrzę się na ekranie, to, to oglądam i oglądam i oglądam.
Widziałeś ją na ekranie? Jak można z nią źle pracować? No widzisz.
Taka wspaniała, a szczególnie teraz w tej trendowatej jeszcze będzie. Uch, fantastyczne.